Dzień dobry, jesteśmy znowu na Foloszowej, tylko tak bliżej Zacisza. I chciałem wam pokazać z bliska miejsce, którędy z Zacisza będzie wychodziło przedłużenie trasy aglomeracyjnej, czyli drogi, która była wymyślona w poprzednim wieku, która nie ma już żadnego uzasadnienia, ale ktoś ją wyjął z szuflady i, i zbudował. Kubicki zbudował pierwszą część, o której mówiłem, że będzie tylko, tylko zwykłym bypassem i takim jest, pomiędzy Batorego i Zjednoczenia. No ale teraz Pabierowski kontynuuje pomysł przedłużania tej drogi, która nie ma już żadnego uzasadnienia. I ta drogą będzie szła oczywiście do osiedla Leśny Dwór. Pewnie po to, żeby budowlańcy, budowlaniec, który tam sobie stawia osiedle, mógł napisać w folderze reklamowym, że jest łatwy dojazd do centrum. Tylko że ten dojazd do centrum to prowadzi w dosyć zatłoczone osiedle Zacisze w godzinach szczytu, więc, więc i tak czy pojadą z Zjednoczenia, która jest niedaleko stąd, czy tą nową drogą, to na jedno im wyjdzie, bo i tak utoną w korku w centrum, jeżeli by chcieli dojechać, dojechać właśnie. Ale nieważne. Zobaczcie, ile drzew tutaj pójdzie do wycinki. Taka kolejna fajna, naturalna gęstwina, bo oczywiście Zielony Ład i w Zielonym Ładzie inwestycje muszą być kontynuowane. Więc żeby zrekompensować, pewnie dlatego, żeby zrekompensować te wszystkie wycinki, których dokonują urzędnicy, to y, mieszkańcy muszą y, stracić takie tereny, które naturalnie, zobaczcie, te wielkie dęby za łączą, one są też do wycinki. Po prostu ile, na jakiej szerokości trzeba wyciąć drzewa, żeby zrobić jakąś głupią drogę? Przecież to jest masakra. Ale zobaczcie, jaki koszt. Tutaj trzeba będzie puścić jakiś mostek nad tą łączą. Pewnie z tym węzłem ciepłowniczym coś będą musieli zrobić, bo to będzie tuszowo. Chociaż może nie. Chociaż może nie, bo może się zatrzyma na tym, na tym drzewie.
No i co wyborcy Platformy? Wmawiali wam, że <laughs> będzie ochrona środowiska? Tak, zobaczymy, czy poza tym uratują jeszcze, jeszcze pozostałe jakieś dzikie tereny, enklawy, które zostały w mieście. Czy to będzie kolejna ściema? Nie wierzę, że Pabierowski nie mógł zatrzymać tej drogi. O, nawet nowe nasadzenie. <laughs> No, ono już nie żyje za bardzo. Tutaj drzewo na skraju. Ale nie martwcie się. Ale nie martwcie się, coś wam pokażę. Coś wam pokażę. Przebiegniemy się kawałek dalej. Nieważne, że te wielkie dęby zostaną powycinane. Spójrzcie. Spójrzcie, urzędnicy zadbali, żeby była rekompensata. Jakie piękne, jakie piękne nasadzenia zastępcze. One już tutaj który, ktoś, któryś są rok. Ktoś je jakoś tak fikuśnie chyba przycina, żeby przypadkiem się nie rozrosły i nie stanowiły zagrożenia. Ale w Excelu się zgadza. Ilość drzew będzie się zgadzała. I tam jeszcze są na zakręcie kropki. Po prostu tutaj będzie jedna wielka masakra. Tak jak pewnie w wielu miejscach w mieście jeszcze. Bo inwencja, inwencja do wymyślania idiotycznych inwestycji jest y, chyba dalej silna. Dziękuję za uwagę.